W jadłospisie przeciętnego Polaka znajduje się co najmniej jeden z niżej dziesięciu przedstawionych produktów spożywczych. Są one zazwyczaj tuczące, ze znikomymi wartościami odżywczymi, czy nawet toksyczne, a niektóre wręcz rakotwórcze. Poniżej prezentujemy wybraną po analizie naszą listę najbardziej szkodliwych produktów spożywczych. Kolejność jest przypadkowa. Koniecznie powinniście ograniczyć te produkty lub całkowicie usunąć ze swojego jadłospisu. Niezdrowe produkty spożywcze są chętnie wybierane przez konsumentów ze względu na walory smakowe. Poprawiają one apetyt i dostarczają przyjemności z jedzenia, jakiej nie zapewni nawet najzdrowsza sałatka. Tak przynajmniej uważają ci, którzy codziennie po nie sięgają. Numer jeden. Puszkowane jedzenie. Jedzenie w puszkach może być zdrowe, ale samo opakowanie niestety nie. W niektórych puszkach znajduje się bisfenol A stosowany w postaci żywicy epoksydowej. Jej zadaniem jest izolowanie metalu od pożywienia, więc wydawałoby się, że jest ona pożyteczna. Niemniej jednak do pożywienia przenika ten składnik, który ma negatywny wpływ na nasze zdrowie. Numer dwa. Zupki typu instant. Zupki typu instant, zwane potocznie zupkami błyskawicznymi czy też zupkami chińskimi, są bardzo proste i szybkie w przygotowaniu, a dodatkowo nieźle smakują, przynajmniej większości konsumentów. Ich dodatkową zaletą jest także niska cena. Skład odżywczy pozostawia jednak wiele do życzenia. Zupki typu instant zawierają przede wszystkim sztuczne wzmacniacze, stabilizatory i przeciwutleniacze. Produkty tego typu są także bogate w sól. Numer trzy. Kostki rosołowe. Kostki rosołowe to kolejny produkt, którego należy unikać. Chociaż nie wyglądają groźnie, to pod postacią malutkich kosteczek kryje się głównie sól, tłuszcze trans, utwardzane tłuszcze roślinne oraz substancje wzmacniające smak i zapach. Nie można również zapomnieć o sztucznych barwnikach. Tak więc jeśli chcemy zamiast rosołu wyczarować chemiczny roztwór rodem z laboratorium, to kostki sprawdzą się do tego idealnie. Zastanów się lepiej nad ziołowymi alternatywami, które są w stanie poprawić smak potraw. Numer cztery. Chipsy. O tym, że chipsy nie należą do najzdrowszych przekąsek, wiedzą chyba wszyscy. Mimo że są zrobione z ziemniaków, które same w sobie są bardzo zdrowe, to w takiej postaci tracą one swoje prozdrowotne właściwości. Chipsy zawierają przede wszystkim bardzo dużo soli oraz tłuszczów trans, których powinniśmy unikać i spożywać jak najmniej. Dlaczego? Sposób przygotowywania sprawia, że do chipsów przedostaje się akrylamid, który jest rakotwórczy. Jeśli bardzo lubimy chipsy, to możemy przygotować ich zdrowszy odpowiednik samemu w domu. Wystarczy obrane ziemniaki pokroić w plastry i upiec w niezbyt wysokiej temperaturze.
Numer pięć. Płatki śniadaniowe. Prawdziwe płatki śniadaniowe powinny być zrobione z pełnego ziarna, na przykład jęczmienia, owsa czy żyta, ewentualnie z dodatkiem suszonych owoców. Niestety ogromną większość tego rodzaju produktów zawiera bardzo mało ziaren, za to bardzo dużo cukru. Część producentów posiłkuje się owocami kandyzowanymi, czyli takimi, które są wielokrotnie smażone w coraz swoim... Część producentów posił... Część producentów posiłkuje się owocami kandyzowanymi, czyli takimi, które są wielokrotnie smażone w swoim coraz słodszym sosie. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.